Taka namiastka B M W. Nie widziałem żadnego E czterdzieści sześć, które ma wnętrze w takim stanie. Otwieranie maski to patologia. U góry. Dobra. Przyznaję Wam rację. Tutaj jesteśmy zgodni, to jest zupełnie inna klasa niż B M W. Zrobiliśmy spot I S dwieście na tołgę. Koledzy też ten sam kolorek prawie. Za co dostałem bana? Za niewinność? Cześć wszystkim. Z tej strony Ponczak. Yy, witam Was serdecznie we wnętrzu mojego nowego daily. Jak mogliście wiedzieć, yy, czy mogliście znaleźć na moim kanale, miałem wcześniej czarnego kompakta E trzy sześć, najpierw z silnikiem jeden sześć, później jeden osiem, sto piętnaście koni, z gaziorem, fajny daily, ale był trochę dla mnie za mały i miał butlę gazową z tyłu w bagażniku, więc to bardzo ograniczało możliwości transportowe, co w moim trybie życia jest, y, ważne, bo potrzebuję czasami przewieźć rower, potrzebuję czasami przewieźć koła do driftu, potrzebuję czasami przewieźć, mm, no, różne inne rzeczy, więc potrzebuję czegoś bardziej praktycznego. No, kompakt sam w sobie nie jest zły, tylko właśnie ta butla trochę tam, y, była problematyczna. No i miałem go też już przez trzy lata i trochę na nim, trochę miałem już z nim wspomnień. Y, jeździłem sobie dwa razy na torze Jastrząb, raz z silnikiem jeden sześć, raz z jeden osiem. Będę, gdzieś tam będzie link do jeden sześć i tam do jeden osiem, są dwa filmy z tym. Y, mam oprócz tego kompakta E czterdzieści sześć trzy dwa pięć T I, oryginał, sześć garów, dwa i pół litra, sto dziewięćdziesiąt dwa konie w serii. Y, jest to mój dream car, można powiedzieć, jest w M-Sporcie, M-pakiecie i tak dalej, bardzo mi się podoba. Szkoda mi tego samochodu. E czterdzieści sześć to moje jest w całkiem niezłym stanie. Teraz jeszcze o niego zadbałem, nie będę już nim jeździł zimą, robię mu pełną konserwację, wszystkie jakieś rdzawki zabezpieczam i tak dalej. Robię mu pełen remont zawieszenia. Wszystko, co trzeba w nim robię i będzie sobie po prostu takim projekcikiem trochę i zadbanym autem na jakieś fajne wycieczki takie tam, może na track day. No ale generalnie potrzebowałem jakiegoś zwykłego daily, które będzie pakowne. No i za każdym razem jak jeździłem tym czar-, szarym kompaktem E czterdzieści sześć, myślałem sobie o tym, że fajnie byłoby, y, kupić sobie E czterdzieści sześć, tylko że w touringu, no nie? Jakieś dwa zero, dwa i pół, dwa osiem, może trzy litry się trafi. No i tak oglądałem różne samochody na rynku, jak, jak to wyglądało, jak to się kształtowało. Sprzedałem w ogóle czarnego kompakta, chciałem trochę dołożyć, kupić sobie właśnie E czterdzieści sześć, bo one teraz zniżują.
Yy, szukałem też E trzydzieści dziewięć, bo E trzydzieści dziewięć z kolei ma tą cechę, że dwa osiem, trzy zero w benzynie i w dieslu mają, no i V osiem, ale to nie ten budżet, yy, mają dwie tony na haku, więc można, mógłbym holować sobie mojego driftcara, bo mam B plus E. No i generalnie to też wchodziło w grę. Oglądałem dwie E trzydzieści dziewięć, dwa osiem i trzy zero i obie nie do końca były w taki, jakby stan byłby do zaakceptowania, gdyby kosztowały inaczej. Tak bym to ujął. I generalnie teraz może przed zimą jest jakoś tak, ale mam wrażenie, że te fajne B M-ki E czterdzieści sześć, E trzydzieści dziewięć, zwłaszcza w jakiejś fajniejszej wersji, zwłaszcza w jakimś fajniejszym silniku, dość mocno trzymają ceny. Teraz, no i poszły trochę w górę nawet, więc szukałem nawet dwulitrowego diesla tak na daily po prostu, nie? E czterdzieści sześć, tak żeby mieć po prostu już do, do jazdy, bo jakby szasy E czterdzieści sześć mi się podoba, fajnie mi się tym jeździ, dobrze mi się tym, dobrze mi się to prowadzi, fajne. Po prostu wszystko, czego potrzebuję od samochodu, oferuje mi E czterdzieści sześć. No ale jakoś tak wyszło, że nie wiem, zacząłem szukać czegoś, no zbliża się zima, potrzebuję czegokolwiek do jazdy przez zimę. Szukałem w zasadzie wszystkiego i nagle ni stąd, ni zowąd trafiło mi się ciekawe auto. Można powiedzieć taka namiastka B M W, taka azjatycka podróba B M W, takie trochę prawie jak B M W, albo trzy czwarte B M W. O. Generalnie jest to Lexus I S dwieście Sport Cross. Pomyślicie, że to kombi. Jak rozkodujesz V I N, to wychodzi, że to jest liftback, hatchback, fastback. Więc generalnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że to jest bardziej liftback. Ma bardzo pochyloną tylną szybę, jest dość ciasny z tyłu. W ogóle jest dość ciasno w środku i, i tak dalej, nie? Ale generalnie spełniał moje kryteria. Yy, mieścił się w budżecie, o dziwo. Yy, miał klimę, miał gazior, kombi, pięciodrzwiowy liftback. No i tak pomyślałem, kurde, w sumie spoko, nie? Ja nawet szukałem I S-ów wcześniej, nawet gdzieś tam wrzucałem ogłoszenia, ale ciężko jest znaleźć te samochody w jakichś rozsądnych pieniądzach, bo jest ich bardzo mało. Dla porównania E czterdzieści sześć zostało wyprodukowane w ilości około milion dziewięćset tysięcy sztuk, A nie znalazłem danych co do I S-a pierwszej generacji, natomiast, y, znalazłem tak, takie dane, że w dwa tysiące szesnastym, czyli to już obejmuje minimum dwie generacje I S-a, wyprodukowano dwa miliony I S-ów. No, Altezzy, I S-ów i tak dalej. Wsz-, wszystkich z dwóch generacji. Czyli można zakładać, że połowa, jeśli nie większość, była drugiej generacji, więc tych było około miliona. Można założyć, przynajmniej tak mi się wydaje, że na jednego I S-a przypadają dwie E czterdzieści sześć. Więc ten samochód nie osiągnął wielkiego sukcesu, nie zwojował rynku. E czterdzieści sześć w środku jest dużo więcej miejsca. Nie wiem, jak oni to zrobili, jak to się udało. Czy to jest kwestia proporcji tego, tego wnętrza, czy co? Zawsze miałem takie wrażenie, bo byłem kiedyś szczęśliwym posiadaczem Corolli E jedenaście G sześć jeden sześć sto dziesięć koni i zawsze jak wsiadałem do I S dwieście, miałem wrażenie, że jestem w tej Corolli. Dlatego całkiem mi się to podobało, ale generalnie to jest, to jest w środku Corolla. To jest auto wielkości Corolli w środku. Nie, niech was nie zwiedzie wielkość z zewnątrz. Nie wiem, jak to się stało. Jakość wykonania. To jest generalnie poliftowy model, dwa tysiące piąty rok. Jeśli chodzi o jakość, to nie widziałem żadnego E czterdzieści sześć, które ma wnętrze w takim stanie. I wiem, że to nie jest wyjątek, y, na nieskazitelnej powierzchni idealnych desek Lexusów I S dwieście. Nie, to zwykle tak wygląda. Więc nie wiem dlaczego. Ogólnie pełno takich porysowań. E czterdzieści sześć ma taki gumoplastik, który w tych latach był bardzo popularny, patrz Golf pięć, tylko tutaj na tunelu, y, między fotelami i on zawsze jest też porysowany. Natomiast całe szczęście tu i tu te plastiki w B M W są jakieś lepsze. Tutaj jest Toyota Corolla. Ale z drugiej strony jest tutaj Toyota Corolla, więc te wszystkie elementy sprawiają wrażenie bardzo przyjemnie wykonanych, więc jest to całkiem fajne. Nie działa mi zmieniarka, co jest najbardziej standardową usterką tego auta. W Civicu siedzi się podobnie, tylko dużo niżej, więc pod wieloma względami jest mi w nim przyjemniej do takiej jazdy, powiedzmy bardziej po zakrętach i energicznie i tak dalej. Jak na samochód, który w nazwie ma dwa razy sport, to siedzi się tu dosyć wysoko. Bardzo wysoko nawet powiedziałbym. Powiem Państwu jeszcze tyle. Jak dla mnie, to w ogóle I S dwieście to jest najbardziej pretensjonalny samochód, jaki możesz sobie wyobrazić. Wiecie, co oznacza I S? Co to jest za skrót? Intelligent Sport. Kupujesz samochód, w którego nazwie jest Intelligent, że ty jesteś taki inteligentny, bo sobie kupiłeś coś innego niż najlepsza fura, jaką mogłeś, czyli E czterdzieści sześć. O! Wiesz, co to znaczy B M W? Będziesz miał wydatki. A wiesz, co to znaczy Lexus? Luxury Export U S. Lexus. Romantyczne. Nie wiem. Co tu dużo mówić. Jestem bardzo obiektywny w tym moim spojrzeniu na Lexusa I S dwieście. Jadę teraz po dziurawej, szutrowej drodze i naprawdę to, jak to auto tłumi wszelkie nierówności, szacun. Prawie jak E trzydzieści dziewięć. Mm. Jadę sobie właśnie, jak widzicie, przez piękną górską przełęcz. Jadę sobie oczywiście spacerowo, ale powiem Państwu, że zauważyłem w ogóle wcześniej, że ten samochód ma... Tak, on jest bardzo komfortowy. Bardzo naczytałem się o tym i z kim bym nie rozmawiał, kto jest posiadaczem I S dwieście, że no, to jest zupełnie inna klasa niż B M W. To w ogóle się prowadzi zupełnie inaczej, zupełnie inna, inna klasa niż B M W. Przyznaję Wam rację. Tutaj jesteśmy zgodni, to jest zupełnie inna klasa niż B M W. Teraz przejechałem przez taki y, mostek, który był zrobiony z kostki brukowej i nawet w moim E czterdzieści sześć, który ma zawias M-Sport i sprężyny Eibach, jest dość mocno wyczuwalny. Tutaj głównie go usłyszałem. Także Lexus I S dwieście najbardziej cię izoluje od drogi, jak tylko może. Oddziela cię od tego, jak samochód, co się dzieje z drogą, co się dzieje z kołami. Kierownica jest praktycznie martwa. Nie rozumiem tego, jak możecie mówić, że ma, nie wiem, zawieszenie czy układ kierowniczy lepszy niż B M W.
Nie ma. W B M W przez to, że z przodu nie masz podwójnego wahacza, chociaż nie wiem, to jest interesujące, nawet Civic, piątka i szóstka, bo do nich się odnoszę, w podstawowych wersjach silnikowych mają też wielowahacz z przodu, a mimo to dają ci jakieś informacje, co się dzieje z kołami, co się dzieje, jakby jaka jest nawierzchnia i tak dalej, i tak dalej. Czujesz obciążenie, wchodząc ostrzej w zakręty, no, wiesz, co się dzieje z kołami. Tu układ kierowniczy nie daje ci tych informacji, czujesz się trochę, jakbyś grał w Assetto Corsa. Tak, jesteś troszkę tak oddzielony od tego. Jakby w tym samochodzie, moim zdaniem, jakby wszyscy popełniają błąd, bo każdy myśli, ja też można powiedzieć, na początku tego filmu, no ale generalnie odnoszę się do kultury i do tego, co każdy mówi i jak każdy porównuje. Bo każdy porównuje I S dwieście do B M W, do E czterdzieści sześć, do, nie wiem, E trzydzieści sześć może jeszcze. Ja myślę, że to mógł być konkurent dla pierwszej C-klasy W dwieście dwa, bo pierwsza C-klasa W dwieście dwa jest taką trochę zminiaturyzowaną S-klasą. I taki, takie było założenie tego samochodu, że ma być super komfortowy, miękki i tak dalej. Kom-, mały, ale komfortowy. I wydaje mi się, że w I S-ie, mimo tego, że to jest Intelligent Sport, to i tak jest na tyle komfortowy, że to jest raczej samochód bardziej luksusowy, czy też bardziej komfortowy niż sportowy. To jest ciekawe. Ogólnie co do jeszcze takiego opisu tego samochodu. Mm. Silnik jeden G F E, dwa litry sto pięćdziesiąt pięć koni, sześć cylindrów w rzędzie. Generalnie ma V V T I, czyli zmienne fazy rozrządu, ma żeliwny blok, trochę jak M pięćdziesiąt i alugłowicę. Czyli przekładając na B M-kowy język, takie M pięćdziesiąt, B dwadzieścia Vanos. Ludzie mówią, że te silniki brzmią zarąbiście, lepiej niż B M A. W serii? Na pewno nie. Porównując z M pięćdziesiąt dwa T U, z M pięćdziesiąt dwa, z M pięćdziesiąt cztery, miałem w zasadzie wszystko. Miałem M pięćdziesiąt, M pięćdziesiąt dwa, M pięćdziesiąt dwa T U, M pięćdziesiąt cztery, wszystkie te silniki B M W i wiele z nich miałem na seryjnym układzie wydechowym i tak dalej. Te silniki pięknie grają powyżej czterech tysięcy. Jakimś cudem tak zrobili, że zamykają się, jak jedziesz po prostu i są ciche, ale jak mu depniesz, jak Masz większe obroty silnika, słyszysz jego dźwięk i jest to bardzo przyjemny odgłos. To jest dramat. Tak, wiem, że mam wsteczny. Właśnie go włączyłem. Z ciekawostek. Projektantem tego samochodu jest ten sam gość, pewnie napiszę na ekranie, jak się nazywał ten pan Japończyk. Jest ten sam gość, który zaprojektował, czy brał udział w projektowaniu A E osiemdziesiąt sześć, czyli dość kultowego samochodu, jakby nie patrzeć. Zrobiliśmy spot I S dwieście na tołgę. Koledzy też ten sam kolorek prawie. Za to otwieranie maski to patologia, bo w aucie premium musisz ugh, trzymać ją i ten, po pierwsze nie masz amortyzatorów, po drugie to ten kijek jest u góry. E, ach, dobra. Masakra. Tak prezentuje się silnik. Jest to silnik wspaniały. Szkoda tylko, że nie ma mocy. To trochę utrudnia, y, zapakowywanie go, bo te wykroje są bardzo, bardzo duże. No ale cóż. Fajnym gadżetem jest to, że tutaj macie schoweczek, a tutaj gazior, ale ogólnie to można podnieść, że jest na jednej wysokości z tym. Położysz kanapę i można spać albo coś cięższego przewozić, także spoko. Niby nie M pięć cztery, a jakoś tutaj widzę na doleweczki coś było grane, co? Cholera jasna. Miałem, miałem teraz prosić o to, żeby mnie odbanowali na japońskiej motoryzacji, ale boję się, że po obejrzeniu tego filmu już moje szanse na odbanowanie przepadną. Za co dostałem bana? Za niewinność. Jesteśmy trochę poza sezonem driftingowym i można by było zrobić coś takiego, że będę teraz może nagrywał trochę więcej takich vlogasków.
Będę dawał update'y, jak sprawdza się Lexus. No i będę nagrywał, jak tam powiedzmy duży serwis E czterdzieści sześć. Jakieś tam odświeżenie i serwis Driftcara też będę robił przez zimę. Ale generalnie całkiem podoba mi się taka forma nagrywania, więc podejrzewam, że mogę coś takiego robić. Yy, Będę robił też w przyszłości takie może jakieś mini relacje z jakichś eventów, także pozostańcie nastrojeni. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.
No i to jest bryka.